Szanowni Państwo, co to znaczy być polskim patriotą? Myślę, że jest bardzo wiele definicji, bardzo wiele wyobrażeń, ale myślę, że jest również taka. Być polskim patriotą to być wiernym ojcowiźnie. A być wiernym ojcowiźnie to być wiernym polskiej wsi, polskim rolnikom, polskiemu rolnictwu. Polska wieś zawsze była wierna Polsce, ale nie zawsze Polska była wierna polskiej wsi. U progu transformacji, u progu tych zmian po upadku komunizmu doskonale wiemy, że właśnie polska wieś, gminy i małe miasteczka zostały pozostawione same sobie. Powiem wprost, zostały zdradzone. I tak jak wobec polskiej wsi powinniśmy za jej pracę mieć dług wdzięczności, to wobec polskiej wsi niestety zastosowano terapię szokową, zastosowano brutalne metody gospodarcze, społeczne. Pojawił się dług, realny dług infrastrukturalny, mierzony dziurami w drogach gminnych, powiatowych, mierzony w zapaści wielu gospodarstw rolnych, wielu problemach, które pojawiały się. I z całą mocą można powiedzieć, że polska wieś była niejako dla polityków pokroju Balcerowicza czy Tuska balastem. Była zostawiona sama sobie, a nawet gorzej. Była traktowana gorzej niż ci, na których postawiono, ci, którym było łatwiej. I ta mroczna przeszłość niestety musi odejść na zawsze do lamusa. Musimy ją na zawsze pożegnać, ale te demony przeszłości ciągle wokół nas niestety krążą. Rzeczywiście jeszcze takie krótkie wspomnienie na tamten czas, spojrzenie na tamten czas. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku, po okrągłym stole zapanował nowy porządek społeczny. Ale przy tym okrągłym stole zabrakło mieszkańców wsi. A mieszkańcy wsi, małych miast, miasteczek to co najmniej połowa Polski. Tak, przy okrągłym stole zabrakło miejsca dla połowy Polaków, albo i więcej.
I to, szanowni państwo, jest taki rys charakterystyczny, jak liberałowie z różnych formacji zresztą przez dwadzieścia pięć lat polską wieś traktowali. Oczywiście dwadzieścia pięć lat z dwoma krótkimi przerwami. Traktowali jak piąte koło uwozu. Wystarczy spojrzeć na takie wsie jak Sarnów w województwie łódzkim, czy Grużajny w województwie warmińsko-mazurskim, żeby zobaczyć, do jakiej zapaści prowadziła polityka liberalnych partii. Do braku nadziei. Pamiętacie Państwo tę, to miasto Prypeć, miasto widmo dzisiaj, miasto opuszczone w obwodzie kijowskim przy granicy z Białorusią, kilka kilometrów od Czarnobyla. Zresztą jeden z mieszkańców wsi pegierowskiej właśnie tak określił swoją wieś. Wszystko wymarło. Nie ma nadziei, nie ma gdzie mieszkać. Nie zostawiono nam nic. Ludzie pozbawieni miejsc pracy, parku maszynowego. Taka była rzeczywistość wobec wsi pegierowskich. I to jest wyrzut sumienia trzeciej Rzeczpospolitej. To właśnie jednocześnie jedno z naszych wielkich zadań, którego się podjęliśmy. Jedno z wielkich zadań, aby tych, którzy byli najgorzej potraktowani, potraktować na równi z innymi, to znaczy dać im szansę i perspektywy normalnego rozwoju. Jak było, to myślę, że tutaj, na tej sali, mieszkańcom polskiej wsi, polskim rolnikom, mieszkańcom małych miasteczek nie trzeba tłumaczyć, nie trzeba przypominać, ale trzeba czasami przypominać to innym mieszkańcom i tym partiom politycznym, które mają wobec rolnictwa tylko zapomnienie. Nie mają planu dobrego, nie mają programu. Tym partiom, którym bliżej jest do Brukseli albo do Berlina, a nie do Bożej Woli albo Przysuchy, Wieniawy czy Gielniowa. Uważajmy właśnie na to, szanowni państwo, bo jeżeli ktoś nie ma szacunku dla polskiej wsi, to nie ma też szacunku dla polskiej konstytucji i nie ma szacunku dla polskiej suwerenności. A my mamy szacunek dla polskiej konstytucji i polskiej suwerenności.
I potem nastąpiła zmiana. Ta zmiana, która już dała się odczuć. Może przywołam to, co pięknie pani wójt tutaj przedstawiła i widzieliśmy z gminy Rąbino. Przez trzydzieści lat brak inwestycji. trzydzieści lat. To okres, w którym zdążyliśmy wejść do NATO, wyjść wcześniej z Układu Warszawskiego, wejść do NATO, wejść do Unii Europejskiej, pobudować wszystkie galerie handlowe. To zdążyliśmy. Ale liberalna Trzecia Rzeczpospolita nie zdążyła pomóc tym gminom, gdzie mieszkają miliony polskich obywateli. Nie zdążyła pomóc wyrównać szanse, przywrócić nadzieję, utworzyć miejsca pracy. A nasz, nasz plan, ten, który już realizujemy i którego wiarygodność pokazaliśmy, pokazaliśmy czynem, pokazaliśmy konkretnymi inwestycjami, zakłada właśnie przesunięcie tych środków i inwestycje tam, gdzie one są najbardziej potrzebne. Ale polski rolnik, mieszkaniec polskiej wsi wie jak tak dobrze jak mało kto, że pieniądze nie rodzą się na drzewach, że trzeba ciężko na nie zapracować. I to, szanowni państwo, jeden z najważniejszych elementów różnicy między nami a naszymi poprzednikami, którym nawet Komisja Europejska wytknęła trzydzieści do czterdziestu miliardów lukę V A T. Wielką coroczną stratę, którą my odzyskaliśmy z rąk przestępców podatkowych, tych w białych kołnierzykach, tych, którzy nie potrzebowali się posługiwać pistoletami, żeby pozbawiać Polaków także życia, naszej własności, naszych szans. I to odzyskana nadzieja. Na tym budujemy naszą wiarygodność. Na tym budujemy także naszą przyszłość. I dobrze wiemy, bo rolnicy są bardzo konkretni, mieszkańcy wsi są bardzo konkretni, że tylko ten, kto ma wiarygodność, może doprowadzić do tej rewolucji godności i rewolucji wiarygodności. Po to jesteśmy w polityce, aby tą wiarygodnością świadczyć o naszych zamiarach i realizować nasze programy. Te programy, o których trochę tutaj już była mowa, jak wielki program, zupełnie nieporównywalny z tym, co było wcześniej. I wy, drodzy wójtowie, burmistrzowie, mieszkańcy wsi, mniejszych miejscowości, doskonale o tym wiecie.
Program budowy dróg gminnych i powiatowych, remonty szkół, remiz strażackich. To są nowe programy, które wdrożyliśmy. Programy dla naszych wspaniałych pań, kobiet gospodarnych i wyjątkowych, kół gospodyń wiejskich. A teraz dla innych wspaniałych organizacji, dla ochotniczych straży pożarnych idziemy z im przeznaczoną, dedykowaną ustawą. Ustawą o ochotniczych strażach pożarnych, która ma wiele bardzo dobrych punktów dla strażaków, dla druhów. Między innymi ten, że strażak, który przechodzi na emeryturę, będzie miał dodatek dwieście złotych do emerytury. Pewien pan, który teraz jest na czele opozycji, jak wyjeżdżał do Brukseli, to powiedział, że ma nadzieję, że tamci będą na tyle naiwni, że nie zorientują się, że on jest zielony w sprawach gospodarczych. No dobrze. Nie tak dawno występował w mniejszym mie- mieście, w małym mieście, niewielkim mieście i też się nie zorientował, że jest zielony w sprawach polskiej wsi. A polską wieś, żeby znać, żeby poznać jej potrzeby, trzeba rozmawiać z rolnikami, trzeba być z nimi, trzeba jeździć, rozmawiać, poznawać wszystkie bolączki, niedoskonałości, po to właśnie, żeby w pocie czoła razem z rolnikami tworzyć programy poprawy życia na wsi. I o tych, o tych programach w paru miejscach się będę powtarzał po tym, co powiedział pan prezes, ale o kilku chcę powiedzieć, bo one naprawdę mają charakter fundamentalny. Niektóre z nich przełomowy. To programy, o które rolnicy dopominali się od dawna. I ten konkret to jednocześnie nasza wiarygodność i nasza obietnica na przyszłość. A wiecie, szanowni państwo, że to, co obiecujemy, staramy się ze wszystkich sił dochowywać, realizować, wykonywać, robić to, do czego się zobowiązujemy. Dlatego pierwsza kwestia. Ubezpieczenia od różnego rodzaju klęsk, które tak różnie, w tak różnej postaci spadają na polskich rolników. Wiecie doskonale, że do tej pory tak było, że ten program gwarancji dopłat ubezpieczeniowych był niewystarczający. Czasami już po kilku godzinach, w krótkim czasie nie było środków na dopłaty. Otóż gwarantuję z tego miejsca, każdy rolnik, który będzie się chciał ubezpieczyć, dostanie dopłatę ze Skarbu Państwa w maksymalnie możliwym wymiarze, zgodnie z regułami unijnymi. Po drugie, to wielka zmiana, którą tak mocno odczuliśmy, a związana z klęskami suszy. Bo jedna rzecz to leczyć skutki, druga to zapobiegać im. I dlatego będziemy oferowali wszystkim tym, którzy będą chcieli zbudować sobie mniejszy, średni, większy zbiornik retencyjny, dopłatę piętnaście tysięcy złotych bez żadnych formalności. Polski rolnik nie jest w niczym gorszy od rolnika niemieckiego czy francuskiego. Dlatego zrobimy wszystko, żeby już w najbliższych latach, w najbliższych dwóch latach ten poziom dopłat dla rolników do hektara dla dziewięćdziesięciu sześciu, siedmiu procent wszystkich rolników był taki sam lub wyższy jak średnia unijna. Kolejna duża zmiana dotyczy możliwości handlowania płodami rolnymi. Tutaj już pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział o tym. Ja podziękuję też z tego miejsca panu Jarosławowi Sachajce, który z tym pomysłem wystąpił, aby bez opłat rolnicy mogli handlować swoimi płodami rolnymi po całej Polsce, a w miejscowościach, w miastach, żeby właśnie nieodpłatnie udostępniane były miejsca dla tych rolników w każdym mieście i żeby to był ich obowiązek. A my w tym pomożemy logistycznie, po to, żeby rolnicy mogli skrócić tą drogę od pola do stołu. Żeby jak najwięcej marży zostało w kieszeniach rolników, jak najwięcej zysku dla rolników. To stopniowa zmiana, która wierzę w to, że w najbliższych latach doprowadzi do zwiększenia dochodów w kieszeniach rolników. Następna zmiana wiąże się z tym, co jest wielkim problemem i tu przyznaję, to A S F, afrykański pomór świń.
Borykały się z tym problemem państwa zachodniej Europy niektóre dziesiątki lat. I my dzisiaj z tym problemem się mierzymy. I zrobimy wszystko, poza tym, co już wcześniej było tutaj powiedziane, aby też odszkodowania były wyższe niż do tej pory, żeby rolnicy mogli albo przestawić się na inną produkcję, albo odtworzyć trzodę chlewną i odtworzyć swoje plany rozwojowe po to, żeby można było więcej trzody chlewnej w Polsce, może nie tak jak kiedyś było, powyżej dwudziestu milionów, ale więcej znacząco niż to, co dzisiaj jest w Polsce, ta hodowla, żebyśmy mogli więcej hodować naszej własnej trzody chlewnej. To bardzo ważny program dla polskiej wsi. Pamiętam, szanowni państwo, jak w moich latach, bardzo wczesnych latach życia panowało na wsi, na której spędzałem wakacje, takie poruszenie po tych zmianach wprowadzonych właśnie przez Gierka o możliwości otrzymania emerytury po oddaniu gospodarstwa. Otóż my zostawiamy to, co dobre, możliwości otrzymania emerytury, ale utrzymujemy możliwość zatrzymania gospodarstwa. Znosimy ten obowiązek przekazania gospodarstwa. Niech to będzie wolność i dowolność dana w ręce rolnikom. I rolnikom z tego miejsca chcę też podziękować za wasz wielki trud, za pot, za łzy czasami, za trud pracy, za każde ziarno wrzucone w ziemię, za każdy zebrany plon. To wasze wielkie dzieło. Dziękuję wam w imieniu wszystkich Polaków, jestem o tym przekonany, za waszą ciężką pracę i za to, że jesteście na straży Polski, na straży polskiej tradycji, na straży polskiej wiary. A także dziękuję wam, drodzy rolnicy, drodzy mieszkańcy polskiej wsi, za waszą cierpliwość. Za waszą cierpliwość do Prawa i Sprawiedliwości, bo myślę, że dowodów na to, że staramy się, jest mnóstwo. Ale i my popełniamy na pewno błędy, potykamy się czasami jakieś usterki w naszych działaniach, moich na pewno. I za te potknięcia, moje własne w szczególności też przepraszam i za cierpliwość dziękuję, bo wierzę w to, Wierzę w to, że razem, razem z Prawem i Sprawiedliwością, tak jak pięknie pan prezes powiedział, partią, która jest dumna z tego, czuje się zaszczycona tym, że reprezentuje polską wieś, że razem będziemy w stanie polską wieś podnieść ku nowoczesności, ale takiej normalnej nowoczesności, bez tych różnych zabarwień ideologicznych. Bo ta nowoczesność, która płynie do nas niekiedy z najdziwniejszymi postulatami, to nie jest właściwa nowoczesność. My chcemy normalności. Wieś polska, polski rolnik stoi na froncie obrony normalności. Tak, wolno pić mleko, jeść mięso, łowić ryby. To jest normalność. I także chcę podkreślić to, że rolnik ceni sobie swoją wolność. I dlatego w ramach tych zmian, które tutaj przedstawiamy, chcę powiedzieć też o tym, że likwidujemy obowiązek uzyskiwania pozwoleń przy budowie zabudowań gospodarczych do trzystu metrów kwadratowych. Zabudowania do trzystu metrów tylko na zgłoszenie. Bo polski rolnik ceni sobie wolność. Jest takie powiedzenie: szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. Rolnik na zagrodzie jest panem u siebie. Rolnik ceni sobie swoją wolność. Rolnik uważa, że i gospodarz uważa, że jego gospodarstwo to jego bastion. I tak musi pozostać. To jest jego bastion, rolniczy bastion, bastion wiary, tradycji, kultury i niezależności. I bastion, i reduta solidarności, a także suwerenności Polski. I dlatego, szanowni państwo, te wszystkie programy mają ten pierwiastek wolności, sprawiedliwości, suwerenności i solidarności. Zawierają w sobie ten pierwiastek jedności, tak jak tutaj już padło z tej sceny. Polska jest jedna. Tego właśnie chcemy, żeby mieszkaniec wsi, małego miasteczka mógł tam żyć, tam pracować, tam się kształcić, tam zakładać rodzinę, tam budować swoje własne cztery kąty.
a nie wyjeżdżać gdzieś za granicę. I to, szanowni państwo, jak na wielu spotkaniach jestem, rozmawiam z rolnikami, z mieszkańcami wsi czy mniejszych miast, jedna z największych radości, jakie mnie spotykają. Kiedy słyszę, że mój syn, moja córka wrócili z Niemiec, z Irlandii, z Wielkiej Brytanii. Myślę, że i na tej sali wiele osób może tak powiedzieć. To jest polityka Prawa i Sprawiedliwości, polityka powrotu do Polski. I ta wiarygodność jest fundamentem. Uważajcie na te różne głosy, które się pojawiają, na te fałszywe propozycje, które dziś się pojawią, a wkrótce potem będą dokładnie odwrotnie realizowane. Pamiętacie, jak Platforma Obywatelska i P S L obiecywały nie podnosić wieku emerytalnego? Co zrobili po kolejnych wybranych wyborach? Od razu podnieśli wiek emerytalny. A my dotrzymaliśmy słowa i obniżyliśmy wiek emerytalny i wykonaliśmy wszystkie nasze obietnice. Najważniejsze i pięćset plus, i emerytury dla, dla osób podnieśliśmy znacząco, i minimalne emerytury. Po to właśnie, żeby ta, ten poziom życia na wsi, w mniejszych miejscowościach wyrównywał się stopniowo z poziomem życia mieszkańców większych miast. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy polskiej wsi, tego naszego bastionu suwerenności, bastionu obrony Konstytucji, obrony suwerenności, obrony Rzeczypospolitej. Pan prezydent Lech Kaczyński powiedział kiedyś, że kto chce służyć Polsce, musi służyć polskiej wsi. A polska wieś zasługuje na to, aby i do niej zagościła nowoczesność jak w dwudziestym pierwszym wieku, na miarę dwudziestego pierwszego wieku. I to jest też nasz program. Polski Ład dla polskiej wsi, wierzę, jest sposobem realizacji jego woli politycznej, jego programu. Polski Ład dla polskiej wsi ma jednocześnie polską wieś unowocześniać, kierować ku wyższemu poziomowi życia, wyrównywaniu standardu życiowego, ale przy zachowaniu polskich zasad, polskich tradycji, polskiej wiary, polskiej suwerenności.
I do takiego programu zapraszamy wszystkich. Wierzę, że taki, w takim programie zmieszczą się to także nasi dotychczasowi przeciwnicy polityczni. Wierzę w to, że ten wielki nasz program dla polskiej wsi będzie dobrze odczytany. Ale jeśli będzie wymagał poprawy, będzie wymagał zmian, nowych projektów, jesteśmy na nie gotowi, bo naprawiliśmy system finansów publicznych, pogoniliśmy mafie vatowskie, przestępców podatkowych, zbudowaliśmy siłę polskiej gospodarki w znacznym stopniu opartą o siły wewnętrzne, o elementy wewnętrzne. I to też jest powód mojego optymizmu, mojej nadziei na lepszą przyszłość w długiej perspektywie, w krótkiej, średniej perspektywie, także dla polskiej wsi, na lepszą przyszłość, której gwarantem przede wszystkim jest Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica. I dziękuję raz jeszcze z tego miejsca wszystkim rolnikom i chylę czoło przed ciężką pracą wszystkim, co robicie dla bezpieczeństwa żywnościowego Polski, dla naszej tradycji, dla naszej kultury, dla naszej gospodarki, po prostu dla całej Polski. Wierzę, że dla wszystkich starczy miejsca, abyśmy poprawiali razem dolę polskich rolników i polskiej wsi. Wierzę, że Polski Ład dla polskiej wsi jest dobrą obietnicą i nadzieją na przyszłość. Dziękuję bardzo.